Czyściec w życiu ziemskim. Siostra Anna Czajkowska. Część dziewiąta. Poznawać i pełnić wolę Bożą. Wolę z woli Bożej być robaczkiem, niż bez niej nawrócić świat cały. Błogosławiony Honorat Koźmiński. Gdybyśmy byli zjednoczeni z wolą Bożą we wszystkich przeciwnościach, stalibyśmy się z pewnością świętymi i bylibyśmy bardziej szczęśliwi na świecie. Święty Alfons Maria Liguori. Wola Boża powinna być elementem własnym duszy, powietrzem, którym winna oddychać, szczęściem, do którego winna dążyć. Święty Wincenty a Paulo. Poznawać i pełnić wolę Bożą. Czym jest wola Boża? Jak ją odczytać i zrozumieć? Przecież prorok Izajasz napisał, że myśli Boga nie są myślami naszymi, ani nasze drogi Jego drogami. Bo jak niebo góruje nad ziemią, tak myśli i drogi Jego nad myślami i drogami naszymi. Jak więc mamy dowiedzieć się, co Bóg myśli, jaką drogę nam wyznaczył? Może właśnie przez odczuwanie tej przepaści dzielącej Stwórcę i stworzenie, przez doświadczanie ludzkiej bezsilności w chwilach trudu i cierpienia. Opanowuje nas lęk przed zgodą na wolę Boga w naszym życiu. Boimy się, że On pokrzyżuje nasze plany, że ześle na nas ciężar, którego nie dźwigniemy. Obawiamy się, że odbierze nam ludzi, których kochamy, a wraz z nimi pozbawi nas szczęścia i radości. Opór wobec woli Bożej może też wynikać z mocno zakorzenionej w człowieku woli samodzielnego decydowania o swoim życiu, z chęci kontrolowania i panowania nad tym, co stanowi treść naszej codzienności.
Mamy wrażenie, że nikt lepiej nie wie, czego potrzebujemy do szczęścia. W Bogu zaś upatrujemy jakieś mniej lub bardziej nieokreślone zagrożenie dla realizacji życiowych projektów. Tymczasem wolą Bożą jest przede wszystkim nasze uświęcenie i zjednoczenie z Nim, a więc niewątpliwe dobro, bo On jest dobry i On jest niebem. Autor Księgi Mądrości stwierdza, że strach to nic innego jak zdradziecka odmowa pomocy rozumu. Zazwyczaj boimy się właśnie tego, czego nie ogarniamy rozumem, co wymyka się naszemu pojmowaniu. Stąd między innymi bierze się lęk przed Bożymi zamiarami wobec nas, przed śmiercią i tym, co będzie po niej. Nie jesteśmy w stanie przeniknąć tajników przyszłości. Ponadto, próbując dowiedzieć się czegoś o wieczności, często sięgamy po taką literaturę, która zamiast wprowadzać pokój w serce, pogłębia tylko strach i niepokój o wieczny los. Znowu wracamy do konieczności karmienia się Słowem Bożym, bo właśnie ono ukazuje prawdziwe oblicze Boga i człowieka. Bez poznania, kim jest Bóg, trudno Go pokochać, zaufać Mu i przyjąć z wiarą, że cokolwiek nam daje, czyni to dla naszego dobra. W Ewangelii Bóg pozwala się nam poznać jako Ojciec i zaprasza, abyśmy chcieli odkrywać swoją tożsamość i godność w relacji miłości do Niego, abyśmy stali się Jego dziećmi. Jezus Chrystus, Syn Boży, podpowiada, co człowiek ma czynić, by odpowiedzieć na to zaproszenie. Kto pełni wolę Bożą, ten jest mi bratem, siostrą i matką. Moją matką i moimi braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je.
Co jest wolą Bożą? Na pewno miłość Boga i bliźniego. Na pewno życie według przykazań Bożych i według wzoru ukazanego w życiu Jezusa, Jego matki i uczniów. Jest to oczywiście ogólny kodeks postępowania, z którym trzeba konfrontować codzienne wydarzenia i szukać najlepszej drogi. Niezastąpionym środkiem rozeznawania woli Bożej jest modlitwa. Trzeba po prostu o to prosić, trzeba mówić do Boga i wsłuchiwać się w Jego głos. Może nie od razu odczytamy wszystkie wskazania, ale im częściej będziemy zwracać swój umysł i serce ku Bogu, tym szybciej nauczymy się rozumieć Jego mowę. Jak się modlić? Brakuje nam słów? Mamy piękne wzory modlitwy zapisane na przykład w Księdze Psalmów. Usłysz, Panie, moje słowa. Zwróć na mój jęk uwagę. Natęż słuch na głos mojej modlitwy, mój Królu i mój Boże. Albowiem Ciebie błagam, o Panie. Słyszysz głos mój od rana? Od rana przedstawiam Ci prośbę i czekam. Daj mi poznać Twoje drogi, Panie, i naucz mnie Twoich ścieżek. Prowadź mnie drogą Twej prawdy i pouczaj, bo Ty jesteś Bóg, mój Zbawca, i w Tobie mam zawsze nadzieję. Naucz mnie, Panie, Twej drogi, bym postępował według Twej prawdy. Naucz mnie, Panie, drogi Twoich ustaw, bym przestrzegał ich aż do końca. Pouczaj mnie, bym prawa Twego przestrzegał i zachowywał je całym sercem. Prowadź mnie ścieżką Twoich przykazań, bo mam w nich upodobanie.
Spraw, bym rychło doznał Twej łaski, bo w Tobie pokładam nadzieję. Oznajmij, jaką drogą mam kroczyć, bo wznoszę do Ciebie moją duszę. Naucz mnie czynić Twoją wolę, bo Ty jesteś moim Bogiem. Twój dobry duch niech mnie prowadzi po równej ziemi. Można też modlić się tak, jak czynił to święty Franciszek z Asyżu, gdy poszukiwał odpowiedzi na to, czego Bóg od niego oczekuje. Najwyższy, chwalebny Boże, rozjaśnij ciemność w mym sercu, w niejasności Boża. I daj mi wiarę prostą, nadzieję pewną i miłość doskonałą, mądrość i poznanie rzeczy. O Panie, bym pełnił Twoje święte i prawdziwe przykazanie. Amen. Często, gdy doświadczamy różnych niepowodzeń, zastanawiamy się, dlaczego to nas spotkało. Dlaczego rozpadło się małżeństwo? Dlaczego kogoś zwolniono z pracy? Dlaczego? Ale czy naprawdę rozeznawaliśmy na modlitwie? Czy mamy się angażować akurat w tę relację z człowiekiem, w tę działalność? Im częściej będziemy prosić Pana, abyśmy nie wyprzedzali Go na naszej drodze życia, tym rzadziej będziemy się potykać. Trzeba prosić, aby to Jezus wydeptał tę drogę, którą chce mnie prowadzić do ludzi, do miejsc, do określonych działań. Prosić, abyśmy potrafili kroczyć Jego śladami. Ufna modlitwa ma wielką moc, zawsze jest wysłuchiwana. Proście, a będzie wam dane, nauczał Pan Jezus. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Albowiem każdy, kto prosi, otrzymuje. Kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą.
Powtarza to i teraz do nas, żyjących dwadzieścia wieków później. Pragnę zaufania od swoich stworzeń, mówił do świętej Faustyny. Zachęcaj duszę do wielkiej ufności w niezgłębione miłosierdzie moje. Jeśli ufność ich będzie wielka, hojności mojej nie ma granic. Powinniśmy więc modlić się i nie wątpić, że zostanie nam dane rozeznanie woli Bożej, jak o tym czytamy w liście świętego Jakuba. Jeśli komuś z was brakuje mądrości, niech prosi o nią Boga, który daje wszystkim chętnie i nie wymawiając, a na pewno ją otrzyma. Jeśli zaś prosi z wiarą, a nie wątpi o niczym. Przez świadectwo życia współczesnej mistyczki Alicji Lenczewskiej Pan Jezus poucza nas, jakie znaczenie ma poddanie się Jego woli i kierownictwu Bożej mądrości. O ileż lepiej wiem, jak was prowadzić, niż wy sami. Potrzebna jest więc całkowita ufność. We wszystkim jestem i wszystko tworzę tak, by doprowadzić was do mnie. Otwierajcie oczy waszych dusz, aby to dostrzec. Pragnijcie dostrzec prawdę. Dam wam światło potrzebne do jej oświetlenia. Pragnijcie. Pragnienie jest kluczem otwierającym moje działanie. Pragnienie i ufność. Mądrość, o którą prosiłaś wielokrotnie, tkwi we mnie. Poznanie mnie jest poznaniem mojej mądrości. Skutkiem tego jest poznanie świata, innych i siebie. Jest to poznanie oczyszczające i uświęcające. Jest to poznanie prawdy, które wyzwala od zniewoleń światem i sobą. Starajcie się poznawać prawdę o mnie. Pragnijcie jej. Jestem ogniem i mocą miłości. Chcę cię oczyścić. Chcę ci pokazać dobro i zło wyraźniej. Nauczyć patrzeć, odróżniać, wybierać i pomagać wybierać innym.
Wolą Boga jest dać nam niebo. Dlatego żyjąc według Jego woli, na pewno tam trafimy.